Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i witam w kolejnym odcinku z gry Motorfest, The Crew oczywiście. Fajny odcinek, naprawdę fajny, bo zobaczycie różnicę w zmianie dźwięku silnika, wydechu, wszystkich jakichś strzałów, niestrzałów, odcinek, wkręcania się na obroty po zmianie, można powiedzieć, takiego swapa silnika. Już wam mówię co i jak. Jak wejdziemy sobie w submit, w pierwszym submicie, ja dopiero teraz to odkryłem, <laughs> w pierwszym submicie było do zgarnięcia, on był jednodniowy, szybka akcja to była, ten submit. Było do zgarnięcia właśnie dźwięki za platynę, rzadkie zestaw Redlinera. I widzicie, nie wiem, na tych ikonkach tutaj po prawej stronie jest, że zmienia wydech, zmienia tutaj tak jakby no przepustnicę, no otwarcia jakby dźwięku, dodawania gazu, zmianę chyba skrzyni i zmianę silnika, tak jakby przełożeń i tak dalej. To wszystko, kurczę, naprawdę superancko pracuje, więc to było do zdobycia za platynę w pierwszym submicie, a mamy już trzeci submit, który się zaraz kończy i zaraz wskakuje kolejny submit i autko do zgarnięcia. Może mi się uda w końcu wbić platynę i go zgarnąć. W pierwszym submicie tylko wbiłem platynę, już później było słabo. No nieważne. Mamy ten dźwięk do zgarnięcia. Był do zgarnięcia i ja go zgarnąłem i sobie go przed chwilą przetestowałem i byłem w masakrycznym szoku, jak to podbija dźwięk. Zobaczcie, na tym Chargerze SRT jest w tym momencie zgaszony, jest fabrycznym, bez tej modyfikacji, więc zobaczcie, jak on pracuje. Ogólnie już rozwala system. To jest dla mnie coś niesamowitego, jak to auto chodzi. Petarda, zobaczcie to. No dobra, i jedziemy przetestować. No i słyszymy sobie, jak chodzi. Tak jakby bez tej zmiany. Sobie pozmieniamy w górę i w dół, dźwięki sobie posłuchamy. W środku.
Dobra, ucieczki nie będziemy się bawić. Ach. Kurde, jak on gada. Przejechaliśmy praktycznie od stacji do stacji, więc sobie teraz jeszcze przypomnę. No i dobra, tak gada na seryjnym. I teraz sobie wchodzimy w samochód, personalizuj, kosmetyczne. Bo ja przeglądałem sobie, mówię, co tutaj jest. Ja w ogóle tutaj nie zaglądałem, że mówię, że co można oponki zbierać, zmieniać, jakieś tam ognie i tak dalej, świecidełka. No i kurczę, zobaczyłem to, że właśnie zgarnąłem w submicie, zatwierdziłem i rozwaliło mi system, głowę, w ogóle doznania akustyczne. Słuchajcie tego. Ja pierdykam. Jedziemy. Już nawet słychać, jak wyje głośniej. Te strzały to idą na całą okolicę, kurde. No jest petarda, nie? Sprawdźmy sobie inne auto. Parkujemy. Zmieniamy furę. Pojazdy. I na przykład Challenger SRT Hellcat, kolejnego Amerykańca sobie sprawdzimy. Bardzo wyje w nim kompresor. Więc sobie zapodajmy tą furę. Ona jest też fabryczna na razie, bez tego dodatku. Ach, kurde.
Dobra, jedziemy. Ona tu pali gumę na piątce nawet. Jeszcze ślady zostawia. Szóstka i ślady zostawia. Kurde no. To jak się podniecałem tymi dźwiękami, to jest nic w porównaniu do tego dodatku teraz. Ja pierdzielę. No jest szok, jest szok. A ja na razie tylko sprawdziłem na tamtym aucie i od razu postanowiłem nagrać film, więc nie znam innych aut. Zaraz zobaczymy sobie. Personalizuj, kosmetyczne. I pyk, zatwierdzamy. O kurde, już się nie mogę doczekać. Uuu. O kurde. Ja pierdzielę, jaka bestia. Olej gada, ja... Oh shit. Świsz. O kurczę, jak słychać w środku, tylko niech inne auta przejadą. Dobra, jedziemy. Powoli. Nie da się powoli. Ale się wkręca. Ale wyje. Kurde, łapie odcinek cały czas. O, dopiero siódemkę zmuliło, tak to palił gumę cały czas.
O kurde. Ale jazda. O! Ale jest agresywnie. O kurde. To jest... Ja pieprzę, jakie doznania akustyczne. Ja, ale dowalili tą grę. I niech mi ktoś powie, że tu są dźwięki gorsze od Forzy. No nie, no nie, no tu jest orgazm dla ucha. Orgazm dla ucha. Dobra, weźmy sobie jakieś niemieckie auto. Pojazdy. Co by tutaj wziąć? BMeczkę. Co my tu mamy jeszcze? O kurczę, przeleciałem wszystko. Hondzinkę, możemy sprawdzić Hondzinkę, ale dobra, powiedziałem niemieckie, szukamy niemieckiego. Możemy sobie Skyline'a, Porsche. O, już wiem, co sprawdzimy, bo piękny dźwięk ma ta TTRS Coupe. Ja mam ją fabryczną, nawet nie mam ani jednej części do niej wrzuconej, patrzcie. Nie mam nic, jest na szaro, jest fabryczna, a ona tak kurde gada. Zresztą zaraz usłyszycie. Patrzcie to. Nie no, kurde, ta fura to jest taka... No kurde, jak gada ten silnik. No nie, no jest ideał, no. Slalomem. Nie, ucieczki nie zaliczamy, żeby nam tutaj nie przeszkadzało w nagrywkach. Jak ona sobie chodzi.
Dobra, i zmieniamy dźwięk. Ja pierdzielę, o, ale będzie jazda. Personalizuj, kosmetyczne. I robimy swap silnika, czyli sygnatura dźwięku, pierwsza. O, dawajcie, dawajcie, dawajcie szybko. O, ja pierdzielę. Ale gada, ja pierdzielę. Wow, ale jest podbity mocno dźwięk, za agresywny. Ja. No poczekajcie, bo za bardzo oddaliłem kamerę. Dobra, jedziemy. O kurde, myślałem, że mi przetnie drogę. Ja pierdykam, jak to gada. Ale dokręca się fajnie dźwięk. Kurde, no rozwala system ta gra, no niesamowite. Co wy kurde uważacie o tym? Ja pierdykam, no normalnie coś niesamowitego. Ja pierdzielę, tu można jeździć bez końca w tą grę i zwiedzać te widoki i to się nie nudzi. I jeszcze te dźwięki fur na fabrycznym, no to przecież taki rozpierdziel robi. A jeszcze teraz jak możemy zmieniać te dźwięki, Hondę chciałem sprawdzić, tak? Zobaczmy sobie Hondę. Pyk. Mamy Hondzinkę.
O, ale jaja. Fabryczna już jest petarda. Ale fajnie słychać, jak pod maską aż do góry się zaciąga. A, oddaliłem za bardzo. Kurde, no nie, no rozwala system. A teraz jest, dobra, zmieniamy dźwięk. Okej, okej. Pojazd. Personalizuj, kosmetyczne. Aktywacja. I testujemy. O, jeszcze. O kurde, na wyższych obrotach. Kurde, aż się szybciej, lepiej jedzie, takie te doznania są od razu. Więc, kurde. Szósteczka. No ale... Kurde, no teraz można jeździć i się bawić jeszcze tymi biegami, tym wszystkim. Ale mi wyskoczy. O, ale w środku teraz w Hondzie słychać. Co ona jest słabiej wyciszona niż tamte? Na pewno. Ale jaja.
Kurde, ile tych dźwięków jest w tej grze. To sam strzał, to sam strzał, nie, ale tam metaliczne różne takie... Coś niesamowitego. No rozwalili. Rozwalili system. Dobra, co wybieramy teraz? Ja pierdykam. Nissan? Tą BMW? Sprawdzimy sobie. Czy Skyline'a, czy Suprę. No kurde, ciężko się zdecydować. Każde auto można by było testować i testować bez końca. Dawajcie BM-kę. To jest ta od Liberty Walk. Ją niby mam tu porobioną. Nie wiem, czy wszystko. No widzicie, no jest niby na 750, ale nie jest na złotych częściach. Ale no tak czy siak, prowadź. Słuchamy fabryki. Tak, BMeczka ma swój specyficzny dźwięk, te M4, te nowe wszystkie. O! Co tu kurczę tak głośno jest? Co oni za przelotówkę mają tutaj? No i dobra. Testujemy.
Ku pamięci, żeby zapamiętać dźwięk fabrycznej. Dobra, personalizuj, kosmetyczne. Odpalamy. Mam nadzieję, że będzie mi się podobać, bo fabryczna BMK nie robi na mnie wrażenia. Dużo lepiej robią te wszystkie. Uuu, już słychać. Uuu. Ku zachodowi słońca jedziemy. Uuu, kurde, nic nie widzę, ale pięknie to wygląda. Ja pierdzielę. Cała droga się świeciła. O, na złoto. A może na czwórce? Powoli, powoli się nauczę tu driftu w tej grze, kurde. Ale oświetla, oślepia to słońce. Ale jak chodzi już teraz ta BMA, teraz to mi się podoba. O, się wystraszyłem. Ty, on łokieć się dziwny zrobił przy 150? Coś mu się pomyliło chyba. I to słońce. Ale gada. Ja pierdykam. I strzela z tego fejcza tak. Uuu, prawie, prawie. <laughs> Prawie robi wielką różnicę. Ja pierdzielę, ale petarda, ale co oni zrobili?
Dobra, piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy w ogóle wiedzieliście o tym. Kto nie wiedział, niech sobie testuje, jak ma gierkę. No jest rozpierdziel. Orgazm dla ucha. No coś niesamowitego, coś niesamowitego. Możemy, kurde, jeździć tutaj godzinami, testować wszystkie fury, zmieniać te silniki i to słońce. Te widoki, ta mapa. To się nigdy nie znudzi. Niesamowite. Można tak jeździć i jeździć. I jeździć, i jeździć. Ale kiedyś też trzeba zatankować paliwko, nie? Także ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Ja spadam tankować furę, strzałeczka i do następnego, cześć. Kurde, ile ja tu zapłacę za to wszystko. Nara.